Sponsorem serii Ferrari Transporter jest wydawnictwo fizi Publishing. Dzięki wielkie za zaufanie. Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie transporter bolidów F jeden zespołu Ferrari z kolekcji fizi Publishing. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera sto dwudziesty drugi numer kolekcji, a potem złożymy sobie klimatyzator i lampki kontrolne. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer sto dwudziesty drugi zawiera klimatyzator plastikowy, wspornik montażowy plastikowy, krata klimatyzatora plastikowa, prawe lampki kontrolne plastikowe, lewe lampki kontrolne plastikowe, złączki i złączki. Będzie masakra. I raz, dwa, trzy, cztery zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie ten klimatyzator i będziemy w nim umieszczać różne małe ptysie. Zaczynamy sobie od prawych lampek kontrolnych. I te prawe lampki kontrolne oczywiście umieszczamy, jak to prawe, z lewej strony. <laughs> No bo oczywiście to jest jakby przodem do nas, bo to będzie jechało tam brrm, brrm, więc oczywiście z tej strony, czyli tu. I te jasne umieszczamy tu u góry. Te jasne, te srebrne. Oczywiście, że paluchami nie idzie. Mhm. No właśnie, tam nie marudź. Czemu się nie chce? Czemu nie chcesz wleźć? No ty dziodu. O, dobra, wlazł. Druga lampka. Albo jednak źle, to są prawe. Z prawej strony. O, no tak, ja się tam cisnąłem, bo tam po prostu jeden stworzeń był zły. No dobra. Teraz będzie trzeba się męczyć z tamtej strony. Więc nie wiem czemu, no prawy z prawej strony, ale to powinien być lewy, bo przecież to jest przód naczepy. No to już nie rozumiem, jak można się odnosić w końcu. A jak nie można. Ciekawe, że wyciągnę to jeszcze, wypchnę. Uda mi się. Udało się. A i tak u góry te sworznie są tej samej wielkości. Więc tym bardziej nie rozumiem. Okej, to samo robimy z drugiej strony. No i git. <clears throat> Nawet w instrukcji pokazują odwrotnie. No ciekawe.
No i że lewe z tej strony. A tu prawe. Nie. Nieważne. Następnie bierzemy sobie złączkę i teraz weź tu, która to jest złączka. Z tego co widzę, to to jest taki mały, czarny tyrtek. To jest już ten problem, że to jest model w skali jeden do osiemnastu, nie? A nie jeden do ośmiu. To jest bardzo duża różnica, bądź co bądź. I tutaj mamy otworek właśnie z takim odlewem podobnym kształtem do tego małego elementu. Nie, nie, nie wychodź, nie wychodź. Dobrze było. Bo chcę cię obrócić. A nie mam jak. Kurde. <laughs> Nie dość, że mały element, to jeszcze w takiej wnęce. O, siedzi w końcu tak jak trzeba. Teraz złączkę jakąś chyba taką. Nie, tą małą. To! Mam wcisnąć tutaj. I nie zgubić. Właśnie poleciało za biurko. Ale widzę. Jest. Dobra, no są pewne granice <laughs> szczegółowości, które no już w pewnym momencie to nie ma sensu. O. Teraz taką złączkę. Dużo większa, więc dużo łatwiej. Mm. Tak. Teraz jeszcze zostały nam dwie takie złączki. I ja mam zamontować. Dobrze było. O tak. Musicie się przyjrzeć kształtowi. Mm, tutaj. No nie zobaczycie, no, bo tutaj jest takie samo wycięcie. O, i wtedy one są super. To jest to. To. Ja pierdolę. Właź i nie wychodź. O, dobra, powpinałem te pierdoły. Teraz bierzemy sobie wreszcie normalne elementy. Odwracamy. Bierzemy ten wspornik. Wspornik umieszczamy w ten sposób tutaj. Bierzemy sobie śrubki C P i przykręcamy. Odpadło oczywiście. Będzie trzeba przykleić.
I teraz dopasowujemy sobie kratę klimatyzatora. Sama wskoczyła bez problemu. I na odwrocie przykręcamy to sześcioma śrubkami A P. Sześcioma? A ja tu widzę raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, siedem. Ja widzę siedem śrubek. Zobaczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to coś ściemniają. Okay. Przykręcone, przyklejone. No i teraz czas na naczepę. <laughs> Także to nie tam, tylko tu. Czas na naczepę. Także chwila, moment, bo muszę się do tego przygotować. Nie wiem, jak ja to zrobię. Wjeżdżam. I od razu mogę się pochwalić. Przyjechały kabelki. I jak tutaj możecie zobaczyć, tu je, e, że tak powiem, na skrętkę zrobiłem i działają, więc genialnie. E, I teraz zależy nam na przodzie i zależy mi też na tym, żebyście mogli to zobaczyć. Więc zrobimy tak. Zrobimy tak. O, i tutaj w miarę widzicie. Yy, no. I teraz znajdujemy miejsce na ten klimatyzator przepiękny. Yy, I przykładamy go. Mamy cztery tutaj miejsca montażowe. I proszę bardzo, przykładamy. Mhm. A, dobra. Yy, tutaj mamy jeszcze taki element. To on dobrze, żeby było, jakby wszedł sobie w to miejsce. Oparł się o to. O, i teraz wszystko będzie powinno ładnie pasować. No. No dawaj. O, dobra, jest. Umbaja. I teraz bierzemy sobie cztery śrubki F P i przykręcamy raz, dwa, trzy, cztery.
Co by było, jakby to była skala jeden osiem? Nikt by nie miał takiego miejsca w szafie. To już by musiało stać w salonie. A w sumie to w garażu najlepiej. Bo i tak już by się nie miało swojego mieszkania. O, pięknie. I teraz na koniec bierzemy sobie trzy śrubki G P i przykręcamy tutaj od góry. No i to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje naczepa naszego transportera z zamontowanym klimatyzatorem i lampkami kontrolnymi. W tym momencie dzieje się coś, co już mi się troszkę nie podoba, ponieważ teraz, kiedy zamontowaliśmy ten klimatyzator, to ta naczepa nie mieści mi się w szafie. Już nie jestem w stanie jej zmieścić, że normalnie mi ta naczepa wchodzi cała, tylko teraz już lekko po skosie muszę ją wsadzić, więc no tutaj się robi dosyć spory problem, który będę musiał rozwiązać, no już nie po prostu tak, tylko <laughs> będę musiał jakąś szafę do niego specjalną kupić, no nie wiem. Zobaczymy na przyszłość. Co do samego klimatyzatora, no to oczywiście prezentuje się bardzo dobrze. Lampki kontrolne z jakiegoś powodu lewa, prawa są chyba pomylone, albo ja coś źle odczytałem, źle zrozumiałem i tak naprawdę jest dobrze w instrukcji, a ja źle robiłem na początku, no ale ostatecznie sobie jakoś tam e, poradziłem. No i oczywiście to, co powiedziałem w filmie i zresztą nie tym, ale też w paru następnych, jaram się tym, że udało mi się naprawić te lampki, które są na, że tak powiem, pod górnym panelem, tak, bo wcześniej były rozerwane, a teraz już są nowe, przyszły mi kabelki i zamiast je wymienić, no to, bo bym musiał rozebrać chyba połowę tej naczepy, no to po prostu na skrętkę je zrobiłem i już działają. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. A w następnym odcinku złożymy sobie tylną i środkową część dachu. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!